Hejka, tu Kamykos, witam was w kolejnym odcinku z gry 911. Kontynuujemy zabawę w Rio, drugi dyżur. No i zobaczymy, rozmieścimy sobie jednostki. Ja już sobie przygotowałem ekwipunek, trochę wyposażyłem strażaków, kombinezony policjantów i medyków w różne zabawki. A zobaczmy, może to niech będzie tak jak jest, nie będę tu zmieniał. I lecimy.
2247 West Monroe.
Co tu mamy? Pożar. Tak? No dobra. Interwencja straży potrzebna. Ale przeciwpożarowy. Zobaczymy. Czy będzie potrzebny większa ilość wozów, czy wystarczy ten jeden? Tylko do alarmu. A, tylko przeszkoda. Dobra, tu mamy pościsk za kimś. Niech jedzie ten. Wracaj. Szybko, szybko poszło. O, motocykl na czerwonym świetle. Co my tu mamy? Pomoc medyczna potrzebna. Dobra, wysyłamy.
911, what's your emergency?
I just called to say I love you.
Excuse me?
Dobra. Wyślemy tam policję.
Ready for the next case.
Wyślemy policję. Zobaczymy. Namierzamy adres.
I'm grabbing over and just getting out to the base.
Coś długo strasznie. Ojej, aż tutaj trzeba wysłać. Dobra, wysyłamy radiowóz. Niech jedzie. Co tu mamy? Podejrzany jeden, dobra. Wysyłamy tutaj.
10-4.
Mandacik. Mandacik tutaj.
Medical heading to hospital. Reporting.
Do szpitala, tutaj niech jedzie.
What are the orders?
Teraz przerzucę tutaj.
Case solved.
A tych wyślemy tu. Z powrotem do szpitala w centrum. O, widzicie, już, atak serca. No i teraz szybko, szybko, szybko. Trzeba tam wysłać, wysłałem tutaj. O. Nie wiem, czy oni zdążą. A tu mandacik? Ta. Interwencja. Ślemy sobie tutaj ten.
What are the orders?
Standing by.
No dalej, ta karetka, dawaj, dawaj. O.
I copy, going there.
Co my tu mamy? Bankomat próbuję otworzyć.
Uzbrojonych. Gdzie jest mój drugi pojazd?
Waiting for instructions.
Wracaj.
On my I copy.
Requesting support.
Going there.
Pod ostrzałem.
What are the orders? I copy. Going there.
Myślamy więcej.
Got injured. Going to hospital. Reporting.
911, what's your emergency?
Hello? My stomach hurts really bad.
Co cię boli?
All right, does anything else hurt?
No, I can't feel anything except the pain in my belly.
Have you eaten anything unusual lately, sir?
I don't know. I ate a burrito. I don't know.
Jaki jest pan adres?
What's your address, sir? Okay, I'll send the ambulance.
Thank you.
Karetkę.
Thank you very much. I'll wait for them to get here. Bye.
I copy. Going there.
Nie wiem, czy dobrze, że wysłałem tam pogotowie do niego, ale tu na pewno muszę wysłać pogotowie.
I'm listening right away. What are the orders? Affirmative.
Robimy tak.
Waiting for heading over there.
Tego z południa przydzielimy tutaj do tego pana z bolącym brzuchem.
What are the orders?
Reporting.
Tu jedzie kolejny radiowóz, ok.
Reporting.
A w zasadzie to czekam już tylko na karetkę.
Ready.
Także tego mogę odesłać z powrotem.
What are the orders? On my way. I copy. Going there.
Reporting. 10-4.
A, tutaj patrolujemy, ok.
I'm coming over and just getting out of the base.
Nowe zgłoszenie. Co my tu mamy?
Case resolved.
Ranny.
Reporting. Heading over there.
Potrzebny ranny.
We are ready. 10-4.
Próba samobójcza. O rany, o rany.
What are the orders? I copy. Going there.
Tutaj muszę karetki podsyłać w takim razie.
Waiting. Understood. Heading over there.
I to szybko.
Injured on board.
What are the orders?
Straż pożarną przesuniemy na południe bardziej.
Heading over there. Waiting for instructions.
Tutaj
What are the orders? Affirmative.
kolejnego muszę na południe wysłać.
10-4.
Oj, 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 oj. Co się zrobiło?
What are the orders? 10-4.
Ktoś pije w miejscu publicznym kilka osób. Dobra, to jedziemy też w tą stronę tutaj od razu, żeby zadymy nie było.
What are the orders? Heading over there.
Reporting. Reporting.
911, what's your emergency? Hello? Is anyone there?
Chyba przypadkiem ktoś wybrał 911, tak na to wygląda.
If you can't talk, please press any digit on your phone, okay?
Krzyki dzieci w tle.
No to niestety, ale
The large group of individuals and can't find our suspect.
gdzieś tutaj było, że tak powiem, namierzamy adres.
56-16 Craft Ave.
We are ready.
I wyślemy tam.
Standing by.
13 King 84.
Pojechał.
7R337 Vernon House, please.
Zgłoszenie tutaj, gdzie jest mój motocykl?
Reporting. 10-4.
Jedź.
I'm listening. Heading over there. What are the orders? Case solved.
A nie, ja motocykl.
I copy. Going there. What are the orders? What are the orders? 10-4. We are ready. 10-4.
A, tutaj jest rozwiązana sprawa, okej.
Waiting for orders. Understood. Reporting.
113 Lieutenant.
Okay. Czy się ciężko ranny.
On air. I'm on desk. 10-4. D.
I'm listening. Heading over there. We are ready. Injured. 10-4. We are ready.
Straż pożarna robi.
113 Lieutenant.
911, what's your emergency?
Hello? There was a robbery.
Gdzie to się stało?
Where did this happen?
Around
Kiedy? Kiedy to się stało?
How long ago did this happen?
just a few minutes ago.
Do you have any injuries?
Yeah.
Are your attackers still in the area?
I have no idea. They ran away.
Where were you hit?
Uciekli.
It's my head. I'm bleeding.
Okay, I want you to just stay there and wait until the ambulance arrives.
Karetkę trzeba wysłać na pewno.
Sure.
Did they have any weapons?
No, I don't think so.
Mhm.
We'll take care of it. Just wait for emergency services to arrive.
Wysyłamy służby.
Yeah, I will.
113 Lieutenant.
Case solved.
Czekaj.
We are ready.
Security, we got a visual.
I copy.
Pojedziemy tutaj też
Going there.
13.
What are the orders?
motocyklem. A co tam?
If there's any FTO order.
Pojazd samochodowy, odbiór.
Waiting for orders.
Sprawa rozwiązana tutaj, dobra.
Requesting air the situation on 77 go and going down to
Nowe zgłoszenie. Tu mamy jakieś.
I'm listening. Understood.
What are the orders? On my way.
Ktoś się próbuje włamać.
What are the orders? 10-4.
Myślimy gdzieś tutaj do...
10-4. I'm listening. Right away. What are the orders?
the large group of individuals and
I'm listening.
On air. I'm on desk.
Reporting. I copy. Going there.
Tutaj jest ranny ktoś.
copy that over.
Motocykl.
What are the orders?
Motocykl mogę zabrać.
I copy. Going there. What are the orders?
Karetka jedzie, dobra. Jedna jedzie tu, a druga jedzie tu.
I copy. Going. Waiting for order. Right away. We are ready. 10-4.
Tu mam kogoś. Prawdopodobnie z bronią atak.
On air. I'm on desk.
O rany.
10-4.
Ready for the next.
Reporting. I copy. Going there.
Czterech podejrzanych aż.
What are the orders?
Uuu.
Waiting on my way. Heading over there.
To muszę ich wysłać tu koniecznie.
Requesting air the situation on
We are ready.
Wandale.
Reporting.
No co jest? Czemu oni tu nie pomagają?
911, what's your emergency?
Hello? There are some guys here fighting. Can you do something about it?
Did you see if they had any weapons?
No, I didn't see any.
How many of them are there?
Czterech macie.
Is anybody injured?
It's hard to tell, but what?
Can you give me a precise address of the incident?
Dobra, gdzie to jest?
Yes, of course. It's at...
Dobra, mamy adres.
I'm sending emergency services right now.
Tutaj.
Thank you. Bye.
I wysyłamy tutaj radiowóz.
Waiting for instructions.
Niech jedzie.
Suspects awaiting transport. Case resolved. Suspects awaiting transport.
Tu potrzebny transport.
We are ready.
Transport potrzebny też. O rany.
Reporting.
Alade Road.
Gdzie on jedzie? Tutaj jedź. W tą stronę jedź.
Heading over. On my way.
Suspects awaiting transport. Waiting for order. Understood.
I'm grabbing over and just getting out the base.
Potrzebuję transportu.
We are ready. 10-4. Waiting. Heading over there. Reporting.
Ten tutaj też radiowóz.
10-4.
Tutaj jedź.
10-4.
Waiting for instructions.
Suspects in custody. Requesting transport.
The large group of individuals and
No właśnie.
Waiting for instructions.
Tu mi ucieka przestępca.
call a pick up some company on Central.
Tu mi się kolejny. Oj, mało mam. Muszę kupić kolejny radiowóz, coś mi się wydaje.
Police transport needed. Waiting for orders.
Dobra.
I'm listening. Understood.
130.
Case resolved. What are the orders?
Tu muszę pojechać na pewno z karetką.
I copy. Going there. We are ready. I copy. Going there.
What are the orders? On my way.
We are ready.
Waiting.
No nie, no jedź no jedź do tego, odwieź prześladowców i jedź tu od razu.
Shot. On my way. Head on my way. I copy. Going there.
To
Reporting.
D39 is going to be a 91. I pick up an intox.
What are the... We are ready. Standing by. I copy. Going there. We are ready.
dobra, tego wyślemy tutaj w takim razie.
10-4.
Policjant.
Waiting for orders. Right away.
Przestępcy w więzieniu.
Reporting. Heading over there.
Pod ostrzałem.
We are ready.
Dobra, tutaj są.
10-4.
56 16 Craft Avenue.
O matko, ilu tu jest?
Reporting. Heading over there.
One mogę tu zabrać?
Reporting. Case solved.
You got any?
Sprawa rozwiązana.
What are the orders?
Dobra, tu wyślemy tych.
10-4.
The large
I'm listening. Reporting. Right away.
Karetkę też tam wyślę.
We are ready.
Sorry, 10-4, thank you.
group of individuals and
Reporting. Heading over there.
On my way to hospital.
Ale tu miało dwóch pojechać zabrać, ale nie mogę.
We are ready.
Requesting air the situation on 77 go.
Ready for the next case.
Pomogę rozwiązać sprawę, tutaj będzie szybciej.
Reporting.
Waiting for instructions. On my way.
No przecież tu jest ten.
What are the...
Dobra, wybierać.
I copy. Going.
Reporting. I copy.
Going there.
Suspects awaiting. Standing by.
Czyż to już koniec w tym momencie chyba dyżuru?
Standing by.
Tak jest. Oj, tutaj ból brzucha na -2 dostałem aż. Piosenkarz -1. No, to dostałem minusowe punkty. Dwóch mam, jeden awansował. Policjant, a jeden został ranny. Dobra. 62 tysiące. No potrzebuję kolejnego pojazdu na pewno jeszcze. Najlepiej to policyjnego. Policyjny radiowóz 50 tysięcy kosztuje. I kupię ten radiowóz, słuchajcie. Nowa jednostka, bo za mało mam. Ekwipunek. O, ekwipunku to mam sporo służby. Trzech policjantów. No akurat dwóch mogę tu. A akurat dwóch to mogę ekwipunek. Damy tutaj jednemu broń. Ale chyba tutaj brakuje mi jednego policjanta dokładnie. Służby. Że muszę zrekrutować jakiegoś policjanta. Okej. Też dać mu jakiś ekwipunek, żeby miał... A mu strzelbę. 1500 kamizelka. Dobra, niech będzie. Tutaj nie mam ekwipunku kamizelki. I tu też jakiś karabin. Mam stać mnie na karabin, czy nie? Stać mnie. I kamizelkę. Dobra, i lecimy od razu kolejny dyżur. Dwa dyżury w dzisiejszym odcinku będą. Ale za to mam jeden radiowóz więcej. No, policji potrzeba. Widzę dużo w Rio de Janeiro. Gdzie jest ta jednostka moja najnowsza? Tu jest. To niech oni będą tu na południu, niech patrolują. Tu jest ten pojazd, tu jest ten pojazd, tu jest ten pojazd, tu jest ten pojazd i tu jest kolejny. Dobra, jedziemy.
Report. I copy. Going there.
Niech on tu patroluje.
What are the heading over there?
Centrum.
13 King 84.
Nowe zgłoszenie. Tutaj pojazd.
Waiting for reporting. Heading over there.
Skradziony sam pojazd. Okej, no to musimy wysłać w takim razie tutaj na przestępcę jeszcze jednego.
I'm listening right away.
What are the orders? Heading over there.
Zobaczymy, kto pierwszy ich dorwie.
Reporting.
911, what's your emergency?
O, telefon mamy.
Hello?
Stróżem na budowie i zauważyłem, że jeden z budynków się pali. Gdzie się pali?
Where is it, sir?
At
Sir, what's on fire?
one of the building's roof. It's on fire. I don't know what happened.
Is there anyone inside the building?
I don't know, but I think the workers...
Is the building connected to a gas supply?
It might be. I'm not sure.
What I want you to do, sir, is get help from the workers, try to locate the main gas valve for the area, and cut off the gas.
Okay, I know where that is. I'll do it right now.
I'm sending the emergency services. Please wait for them.
I will.
Okay.
Thank you.
I teraz nie wiem, czy źle zrobiłem, czy dobrze zrobiłem, czy nie powinienem pierw zrobić ewakuację.
Reporting. Heading over there. I copy.
Bo generalnie w pierwszej kolejności się powinno wszystkich ewakuować jak najszybciej.
Going there.
What are the orders? I copy. Go. Report. I copy.
Pojedziemy tu od razu z karetką.
Going there. Reporting.
Zobaczymy, co się stało.
Waiting for heading over there.
I co tu mamy? O rany, ilu rannych. O rany, ilu rannych.
What are the orders?
To od razu wysyłam karetki.
I'm listening. I'm heading over there. Reporting.
Dobra, robimy tak. Tego tu.
10-4. Waiting for orders.
Tego tu.
Understood. We are ready.
Pojazd
Affirmative.
policyjny.
Standing by.
Pożar, gaszą pożar.
2247 West Monroe.
I czterech rannych, aż pięciu rannych. O rany. Dobra, dobrze, że jedzie jeszcze jeden pojazd gaśniczy. No teraz dużo pożarów akurat. Nie ma, że tak powiem, reguły, zobaczcie. Oj, kolejny jakiś,
Waiting for orders. Right away.
który przekracza prędkość.
I'm listening. Waiting for orders. Right away. Reporting. Heading over there.
Skradziony pojazd z parkingu. Dobra, jedź za nim też.
Ready for the next case. What are the orders?
Tu sprawa rozwiązana.
10-4.
Wrócimy. Ilu jeszcze? Trzech. No, potrzebuję jeszcze jedną karetkę tu
We are ready. 10-4.
A nie, to jest karetka blisko, dobra, okej.
Reporting. 10-4.
Na szczęście szpital blisko, słuchajcie.
I'm listening.
Dwa wozy strażackie szybko sobie poradziły. Jeden wyślemy od razu tu.
911, what's your emergency?
God help! There's a baby in our garbage container.
W kontenerze na śmieci jest dziecko, to jest tu dziecko? O rany.
Ma'am, where are you calling from?
Behind a block.
Dobra, mam adres.
Is the baby breathing? Is it alive?
Yes, alive and crying. I thought it was a cat. Oh, God.
Can you see the baby?
Yes. I can see and hear it, but I'm not able to reach it. I'm too short. It must be a newborn.
Noworodek.
I'm sending the fire department to pull the child out of the dumpster. I need you to stay there so they know where to go.
Okay, I'll wait right here. Come quick.
Okej, wysyłam tam pogotowie.
D39 is going to be a 91.
Reporting.
Tu mamy jakiegoś też uciekiniera, widzę co to jest. Czerwone światło. No dobra, na czerwonym świetle to może poczekać chwilę. A czemu moja karetka nie odbiera tego?
Injured on board. We are ready. 10-4.
Wysyłamy tych.
What are the orders?
Strażacy na północ, strażacy na północ. Tu mamy co, dziecko, pomocy potrzebuje, mamy tego i strażaka.
Standing by.
I'm grabbing over and just getting out the base.
Kontener na śmieci muszę usunąć, no dobra. Czterech uzbrojonych, o rany, aż czterech? Ja już wysyłam dwa wozy.
Reporting.
I pewnie będzie potrzebna karetka, jak znam życie, bo będzie strzelanina. Znany terrorysta. Uuu.
Requesting support.
What are the orders? On my way.
Dobra, wysyłam tu kolejny radiowóz. Mają karabin, także nie jest źle. Jeden jest do podejrzany jeszcze. Pojazd, karetka.
Glade Road.
Co my tu mamy?
Waiting for instructions.
13 King.
I copy. Going there.
Okej. Wszyscy rozbrojeni, teraz potrzebuję tylko karetkę jeszcze jedną. Kieszonkowiec. A, to co sobie poradzą.
What are the orders?
Reporting.
Tylko muszę go, żeby zabrać.
911, what's your emergency?
My car was stolen!
When was your car stolen?
I don't know.
Where did this happen?
The car was in my parking lot near my apartment as usual.
What's the address of where this happened, sir?
It happened at...
Sir, it isn't an emergency case.
No właśnie,
Please report the theft to your nearest police station.
I thought that's the number to the police, isn't it?
Sir, please do not block the line. Your case is not urgent enough to call 911.
Oh, really? Somebody stole my car and that's...
O, skargę.
I'm sorry, sir, but we've got a limited number of police vehicles available. Because of that, I can only send units to cases which require an immediate response. Yours is not one of them.
What bullshit! I'd rather talk to your...
If there's any FTO order, recruit for that gun turning.
Dobrze. Pogadasz z moim przełożonym, właśnie go tam wysłałem.
Right away.
We are ready. 10-4. Waiting for orders.
Reporting. On my way.
No tutaj jeszcze jakieś potrzeba
I'm listening. Understood.
D39 is going to be a 91.
pomocy widzę.
I'm listening. Heading.
Tu mam jeszcze jakąś akcję.
Understood.
13 King 84.
Interwencja policji. Podejrzany mężczyzna oferuje coś miłego do kupienia. O, narkotyki pewnie, tak?
What are the orders?
O, tu mam.
10-4. Reporting. Affirmative. Waiting. Right away.
Tutaj dać dla tych chłopaków.
We are ready. I copy. Going there.
O, ale tutaj jest
Shots fired. Requesting backup. Reporting. Heading over there.
kolejni.
I'm standing by.
Kolejni chętni tutaj do więzienia widzę.
79337 intox, please.
Mam karetkę.
I'm listening. Right away. We are affirmative.
Tu jakiś podejrzany na czerwonym świetle, dobra.
D39 is going to be a 91. I pick up an intox.
Tu zabieram.
Case solved.
Mam tutaj policji. Ojej, zakończono ranny.
You got any FTOs with a PPO in 12?
Podejrzany też ranny, zakończono.
Standing by.
Sprawa rozwiązana na szczęście. Takie zgłoszenie mamy tutaj.
56-16 Craft Avenue.
Reporting. Understood.
79337
Case.
What are the... I copy. Waiting for... On my way.
911, what's your emergency?
Hello? Oh, yeah, hi. I have a problem. I ordered a pizza, and it's too damn...
No ale to nie jest...
Are you sure you've reached the right number?
Damn. Sure.
Are you in danger but can't talk about it because there's someone in the room?
Chyba nie jest niebezpieczeństwo.
What?
Is this a joke?
Yo, do I sound like I'm joking?
Dobra, wyślę mu tam radiowóz. Tylko za długo...
Listen, are you high right now?
High as a kite. And I want my munchies. It's tough, man.
Man, don't waste my time.
Think how you would feel if it was your pizza. <laughs>
No szybciej identyfikuj ten dzwoniącego. Strasznie wolno identyfikuje, a już bym tam dawno wysłał radiowóz.
Ready for the next case.
Reporting.
Tu mamy jakąś sprawę. Ojej, 5 podejrzanych aż. O rany.
Heading over there.
To tu muszę wysłać dwa wozy co najmniej.
Yeah, I'm leaving Adelaide.
Stąd dzwonił, tak?
Waiting. Heading over there. Heading over there. Right
Wyślemy tego.
Reporting. On my way.
Tu już jadą. 5 podejrzanych, czyli 3 radiowozy aż.
Yeah, I'm leaving Adelaide. That's gonna be a 90 tomorrow. Show me going to the other 10-11.
What are the orders? Waiting for instructions.
Waiting for orders.
I karetkę chyba też wyślę od razu tu w te rejony.
10-4.
Bo pewnie będzie gorąco.
If there's any FTO or crew for that gun
Na straży nie ma akcji żadnej.
What are the orders? I'm listening. Understood.
Kobieta w ciąży.
We are 10-4.
No dobra.
Reporting. Heading over there. We are ready. I copy. Going there.
Dobra.
We are ready.
O, jest. Spokojnie.
On my way to hospital.
911, what's your emergency?
I want to report a fire.
Where are you, sir?
In front of...
So what's on fire?
I guess it's a living room.
I need you to be more specific, sir. Is the room in a house or an apartment?
It's situated...
You're not inside, are you?
No, I saw the fire through a window.
Okej.
Is the fire spreading anywhere?
I don't think so.
Do you know if there's anyone inside?
Yes, I...
The fire department is on the way.
Okay.
Reporting. Affirmative.
Wozy strażackie trzeba wysłać koniecznie.
Reporting. Right away. Understood.
Case resolved.
Tu mam sprawę rozwiązaną. O rany, a tu mam... Potrzebuję karetkę. Przytomny mężczyzna. Czekaj. Tu jest pożar, trzech rannych, dwóch rannych na razie.
113, Lieutenant.
To jedzie karetka już od razu.
What are the orders?
To jedna wystarczy moim zdaniem. Leci drugi wóz strażacki.
113, Lieutenant.
1125, can you go see the radio room?
Mandacik.
Waiting for instructions. Heading over there.
Waiting for heading over there.
Waiting for instructions.
Też ten radiowóz może gdzieś tu wysłać. O, na południe może wyślę.
Reporting.
Yeah, I'm leaving that.
Got injured going to hospital.
Sprawa rozwiązana, szybko w miarę, fajnie.
707, please
Heading over there.
Pojazd. Wyślemy. Tutaj wyślemy tych strażaków.
What are the orders?
I'm grabbing over and just getting out
Sobie poradzą.
Case resolved.
O, koniec. Koniec. No i co miałem na minusie? Skradziony samochód. No tak, za długo gadałem z facetem na pewno. I z pizzą.
45 tysięcy zostało. O, dwóch rannych, aż trzech awansowało. No dobra, słuchajcie, moi drodzy, to w tym odcinku to będzie tyle. Mam nadzieję, że wam się podobają moje dyżury 911 Operator. I co? I do zobaczenia. Trzymajcie się. Hejka, pa pa.